Ostatni tydzień listopada to w każdym roku szkolnym naszej szkoły bardzo ważny czas. To czas, w którym obchodzimy święto patrona. Pojawiło się ono po raz pierwszy w 1968 roku jako logiczne następstwo nadania 16 listopada 1964 roku imienia Stefana Żeromskiego drugiemu Liceum Ogólnokształcącemu w Tomaszowie Mazowieckim. Pierwsze obchody święta przebiegały skromnie. Z roku na rok wzbogacano je o nowe elementy, które przyjmowały się na stałe i wchodziły do tradycji liceum. Trwałym elementem święta pozostały wykłady, gawędy, spotkania z absolwentami czy spektakle związane z osobą Stefana Żeromskiego, przybliżające jego życie i twórczość szanownym słuchaczom. Dodatkowym czynnikiem wzmacniającym nas w codziennym działaniu jest znaczne wsparcie ze strony starostwa, które doceniając wyniki szkoły, podejmuje różne działania gospodarcze, świadczą o tym wspomniany wcześniej kompleks boisk, piękny wygląd budynku, zieleni wokół szkoły i ciągów komunikacyjnych, nagrody dla nauczycieli z okazji Dnia Edukacji Narodowej, a także działania organizacyjne na rzecz społeczności szkolnej. Za to wszystko z nadzieją na jeszcze lepszą współpracę składam na ręce obecnych przedstawicieli władz powiatu serdeczne podziękowania. Profesorom, rodzicom oraz moim kolegom
Profesorom, rodzicom oraz moim kolegom
przyrzekam uroczyście.
Przyrzekam uroczyście.
Uczciwie spełniać obowiązki uczniowskie.
Uczciwie spełniać obowiązki uczniowskie.
Szanować własność szkolną oraz pracę innych ludzi.
Szanować własność szkolną oraz pracę innych ludzi.
Wyrabiać w sobie silną wolę i koleżeńskość.
Wyrabiać w sobie silną wolę i koleżeńskość.
Uczynność, odwagę i prawdomówność.
Uczynność, odwagę i prawdomówność.
Pracować rzetelnie dla dobra.
Pracować rzetelnie dla dobra.
I szczęśliwej przyszłości mojej ojczyzny.
I szczęśliwej przyszłości mojej ojczyzny.
Nie czynić nic,
Nie czynić nic,
co mogłoby splamić dobre imię szkoły.
Co mogłoby splamić dobre imię szkoły.
Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Tomaszowie Mazowieckim.
Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Tomaszowie Mazowieckim.
Jak co roku w ostatnim tygodniu listopada w naszej szkole, drugim Liceum Ogólnokształcącym imienia Stefana Żeromskiego w Tomaszowie Mazowieckim obchodzimy Święto Patrona. Jest to najważniejszy dzień w życiu naszej szkoły, ponieważ w tym dniu pierwszoklasiści składają przyrzeczenie i stają się od tego dnia pełnoprawnymi członkami społeczności uczniowskiej drugiego liceum. Jest to dzień szczególny, ponieważ jest także zwieńczeniem różnego rodzaju konkursów i zawodów, które organizujemy w naszej szkole. Takim najważniejszym to jest ogólnopolski konkurs literacki Laur Arbuza, to jest konkurs Na który wpływają prace z całej Polski, prace w kategorii prozy i poezji. Jest zawsze kilkadziesiąt, nierzadko nawet ponad 100 takich prac. Pracuje przy tych pracach profesjonalna komisja, która ocenia je i przyznaje wyróżnienia oraz nagrody. No, warto powiedzieć, że te nagrody w tym roku w znacznym stopniu ufundował pan starosta i zarząd powiatu tomaszowskiego, jak również pan prezydent miasta Rafał Zagozdon, pani Urbańska, która jest przedstawicielem Komitetu do Spraw UNESCO w Polsce, oraz honorowym patronatem objęła ten konkurs pani łódzka kurator oświaty, pani Wiesława Zewa.
Witam Państwa. Proszę Państwa, myślę, że zacznę trochę nietypowo, bo zacznę od podziękowań. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować starostwu powiatowemu, który w dużej mierze ufundował nagrody dla naszych nagrodzonych. Poproszę pana wicestarostę do nas, aby później wręczał nagrody. Ale też mamy też podziękowanie. Podziękowanie i tomik nagrodzonych tekstów. Serdecznie dziękujemy. Tegoroczna edycja konkursu odbyła się pod patronatem starosty powiatu tomaszowskiego i prezydenta miasta Tomaszowa Mazowieckiego, którzy ufundowali nagrody. Honorowy patronat nad konkursem objęło Kuratorium Oświaty w Łodzi. Nagrody również ufundowało UNESCO. Na konkurs wpłynęło 67 prac, w tym 30 poezji i 37 pisanych prozą. Uczestnicy to głównie uczniowie szkół ponadgimnazjalnych. Nadesłano prace z całej Polski, m.in. z Białej Rawskiej, Bytomia, Bydgoszczy, Dębicy, Gorzowa Wielkopolskiego, Katowic, Łęczycy, Łodzi, Łowicza, Opoczna, Ostrzeszowa, Tomaszowa Mazowieckiego, Torunia, Wałbrzycha. Komisja konkursowa obradowała w składzie: pani Ewa Adamska, bibliotekoznawca, dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej, Miejskiego Ośrodka Kultury w Kleszczowie, Urszula Stefaniak, nauczyciel polonista, Piotr Gajda, poeta, członek Stowarzyszenia Pisarzy Polskich, inspektor Wydziału Kultury, Sportu i Rekreacji Urzędu Miasta, pan Marek Krawczyk, który poprosił mnie, abym tak przedstawiła, przyjaciel szkoły, miłośnik literatury. Protokół z posiedzenia Komisji 15. Ogólnopolskiego Konkursu o Literacki Laur Arbuza odbytego w dniu 7 listopada 2009. Komisja po przeczytaniu prac, bardzo żywej i długiej dyskusji przyznała następujące nagrody i wyróżnienia. W kategorii prozy pierwsze miejsce godło Jean-Philippe Bartłomiej Nawrocki, drugie liceum Tomaszów Mazowiecki. Grand Prix, to jest Grand Prix.
Godło Bucio, Agnieszka Wróblewska, drugie liceum.
Cieszymy się także, że jak co roku fundatorami nagród są Zarząd Powiatu Tomaszowskiego ze starostą tomaszowskim panem Piotrem Kagankiewiczem oraz prezydent Tomaszowa Mazowieckiego pan Rafał Zagorski. Zapraszamy, prosimy o zajęcie miejsca. Oprócz tego jest oczywiście jeszcze szereg innych konkursów. Są konkursy na najładniejszą pracownię, o wiedzę o Stefanie Żeromskim. Jest w końcu także taki element sportowy, mianowicie odbywają się turnieje o puchar dyrektora szkoły i puchar przewodniczącego Rady Rodziców, które to turnieje, siatkarskie turnieje, w których biorą udział zaprzyjaźnione reprezentacje zaprzyjaźnionych szkół tomaszowskich. Jest w końcu także moment bardzo także ważny dla wszystkich najlepszych uczniów naszej szkoły, mianowicie wręczane są nagrody imienia Stefana Żeromskiego, nagrody, które fundują rodzice naszej szkoły, przedstawiciele rodziców, czyli Rada Rodziców. Są to nagrody pieniężne, bardzo ważne dla uczniów, ponieważ one właśnie jakby doceniając ich wiedzę, zaangażowanie i wyniki w nauce, są takim bardzo ważnym dla nich elementem właśnie jakby podsumowania ich pracy w szkole. Jak już mówiłem wcześniej, w tym roku jest dwoje kandydatów i Rada Pedagogiczna i Rada Rodziców zdecydowały się tych dwoje uczniów nagrodzić równorzędnymi, chcę powiedzieć, że w tej samej wysokości, a nie podzielonymi na pół, nagrodami imienia Stefana Żeromskiego, jako że są to nagrody finansowe.
Miałem ogromną przyjemność uczestniczyć po raz kolejny w pięknej uroczystości Dnia Patrona Szkoły. Tej uroczystości jak zwykle towarzyszy ślubowanie uczniów klas pierwszych, ale jest również podsumowanie konkursu literackiego. To już 15. ogólnopolski konkurs literacki o laur Arbuza, gdzie uczestniczy młodzież z całego kraju, ujawniając swoje fantastyczne talenty literackie. Dzisiaj nagrody otrzymała młodzież nie tylko z terenu powiatu tomaszowskiego, ale również z całej Polski byli laureaci. Nagrody ufundowane były przez starostę tomaszowskiego, a także przez prezydenta Tomaszowa.